Pokój i dobro, kochani. Dziś jest środa, trzynastego sierpnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Na samym początku chciałbym zadać Ci pytanie. Czy lubisz, gdy ktoś Cię upomina? Gdy ktoś wytyka Ci Twoje błędy? Czy przypadkiem nie jest tak, że myślisz sobie, też znalazł się święty, pewnie sam nie jest lepszy, a poza tym kto go upoważnił do tego, żeby mnie poprawiać? Być może takie uczucia w Twoim sercu się rodzą. I być może nigdy nie przychodzi Ci do głowy, że ten, który Cię upomina i robi to sercem, robi to dla Twojego dobra. Chce, żebyś się poprawił, żebyś może zauważył coś, co nie jest właściwe w Twoim zachowaniu i chce Ci pomóc, żebyś osiągnął świętość. Z drugiej strony może być tak, że ktoś bombarduje Cię nieustannie jakimiś krytycznymi słowami, nie możesz zupełnie rozwinąć się, dlatego że cały czas ktoś wypomina Ci Twoje błędy. Wydaje mi się, że ta jedna i druga skrajność jest niewłaściwa. To znaczy ta, jeżeli ktoś milczy w momencie, kiedy widzi Twoje błędy i wtedy, kiedy ktoś nieustannie Cię poprawia, a nie robi to z serca. Natomiast dzisiejsza Ewangelia jest odpowiedzią. Jak robić, jak mówić, żeby kogoś upomnieć, żeby to był, żeby skutek był jak najlepszy. I Pan Jezus dzisiaj mówi, jeśli zauważysz jakiś grzech u twojego brata, siostry, to najpierw upomnij go w cztery oczy. Później natomiast, jeśli to nie odniesie jakiegoś skutku, zaproś jeszcze kogoś innego, żeby jakiś świadek był przy waszej rozmowie. Później natomiast donieś Kościołowi, jakiejś wspólnocie, być może przy wszystkich wypomnij ten błąd, po to, żeby tego człowieka nie stracić, żeby on zastanowił się, żeby zszedł ze złej drogi. A w momencie, kiedy on już zamyka się na wszelką, na wszelkiego rodzaju uwagi i nie chce przyjąć, że powinien się poprawić w jakiejś dziedzinie, to w tym momencie zostaw go samego sobie. Jest człowiekiem wolnym. Zrobiłeś wszystko, co w twojej mocy, żeby go ratować. Kochani, miałem w nowicjacie i w seminarium takiego współbrata, który miał ogromny dar do tego, żeby upominać. Robił to w sposób tak umiejętny, że aż chciało się go słuchać i chciało się poprawiać. Innymi słowy, przychodził do mnie Wojtek i zaczynał mniej więcej taki wstęp. Piotrze, uważam, że jesteś bardzo wartościowym człowiekiem. Zaczynał od czegoś pozytywnego. Ale wydaje mi się, że jest pewna rzecz, która mnie zaniepokoiła, ale ponieważ jestem twoim bratem z zakonu, więc chcę ci o tym powiedzieć, bo bardzo mi zależy na tym. Nie to, żebym chciał się wymądrzeć, że jestem lepszy czy ważniejszy od ciebie. Nie. Mam swoje błędy również, swoje grzechy. Ale zastanów się, czy przypadkiem nie przesadzasz w jednej czy w drugiej kwestii. I w tym momencie moje serce jest otwarte i chętnie go słucham, dlatego że chcę się poprawić i widzę, że zależy mu nie na tym, żeby się pastwić nade mną, żeby okazać swoją wyższość, ale naprawdę on z troską mówi to, żeby mnie ratować. Kochani, nie jest właściwe, kiedy milczymy, widząc błąd jakiegoś człowieka. Być może on nie widzi tego błędu, być może z boku łatwiej jest go dostrzec. Więc zrób tę przysługę i powiedz mu, ale w taki sposób, żeby Pan Bóg był obecny wśród was, żeby on rozumiał, że zależy na jakimś dobru, że robisz to z miłością taką chrześcijańską. I ostatnia część dzisiejszej Ewangelii to właśnie mówi, gdzie dwóch albo trzech jest zebranych w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Żeby rzeczywiście Pan był obecny w momencie, kiedy się upominamy. By nie było tak, że ja jestem obecny i moja pycha jest obecna, ale Pan jest obecny i wszystko dzieje się ze względu na Niego. Życzę Wam, kochani, abyście potrafili przyjmować upomnienie, abyście zastanowili się, wzięli pod uwagę to, czy przypadkiem, być może w jakiejś przesadzie, być może jest część przynajmniej prawdy. I również byście potrafili upominać innych, by zależało Wam na drugim waszym bracie czy siostrze, żebyście nie przeszli obojętnie i udawali, że nic się nie dzieje. Kiedy na przykład jest jakieś zło, kiedy ktoś jest katowanym czy wykorzystywanym i wszyscy niby unikają konfrontacji, odwracają głowę i udają, że tego nie widzą. Oni również są winni tego, że komuś dzieje się krzywda. Powinni zareagować w taki lub inny sposób. Oczywiście łatwiej jest być może niektórym obmawiać, mówić naokoło, niż adresować prosto do osoby najbardziej zainteresowanej. Najlepszy sposób dzisiaj Pan Jezus podaje. Nie, nie trąb naokoło o błędach innych i nawet nie rób tego w takich mm, białych rękawiczkach, że słuchajcie, jestem zaniepokojony naszą siostrą, y, musimy się za nią modlić, dlatego że... I zaczynasz wypominać jej błędy, tak naprawdę obmawiając. Zamiast iść do niej i powiedzieć, słuchaj, do nikogo nie idę, tylko do ciebie. Bardzo mi na tobie zależy i dlatego chcę ci o czymś powiedzieć. To jest dla mnie bardzo ważne, dlatego że ty jesteś dla mnie ważna, czy ty jesteś dla mnie ważny. Kochani, na zakończenie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.